Cześć! To będzie bardzo dobry dzień. W trzech minutach uskrzydlania wita Cię Alina Kaźmierczak. Często spotykam się z osobami, które deklarują. Deklarują coś innego, a robią coś innego. Mówią o tym, że chcą coś zmienić, ale tak właściwie to nie chcą zmienić. Mówią o tym, że są otwarte, ale tak właściwie to nie są otwarte. I e, zaczęłam się nad tym zastanawiać, dlaczego tak jest, że ludzie z jednej strony mówią tak, tak bym chciała się zmienić, tak bym chciała zacząć coś robić z własnym życiem. No ale to robienie wymaga od ciebie zaangażowania, wymaga od ciebie pracy. Nie ma na to przepisu, że przyjdziesz do mnie, powiesz mi, chcę coś zmienić, a ja powiem, proszę bardzo, to zmieniaj. Ja tak mogę powiedzieć, ale cała praca leży po twojej stronie i praca z rozwojem to jest bardzo ciężka praca każdej osoby, która podejmie się tego. I niektórzy deklarują, że chcą, ale tak właściwie to nie chcą. Bo kiedy osoba idzie, nie wiem, do jakiegoś gabinetu kosmetycznego i mówi tak, ale ja bym chciała szybko schudnąć. No i pani prowadząca mówi, no tak, ale tak szybko się nie da, to się wiąże z tym, że pani będzie musiała zmienić swoją dietę, zacząć pić wodę, brać suplementy i to wymaga pracy. Nie, nie, to ja, to ja już nie chcę, bo ja myślałam, że pani mi zapisze jakiś złoty środek, tabletkę, którą wezmę i która nie będzie wymagała ode mnie pracy. I podobnie jest czasami z, z chorobami. Może teraz to, co powiem, nie będzie zbyt popularne, ale też słuchałam ostatnio takiego wywiadu, gdzie lekarz wypowiadał się, że ludzie tak właściwie nie chcą wyzdrowieć. No i powiesz, no jak, przecież nikt nie chce być chory. Ale co się okazuje, że czasami pod tą chorobą jest ukryte przesłanie, że kobieta, którą nikt się nie zajmował, ponieważ ona się troszczyła o cały dom, o całe gospodarstwo i o wszystkich, nigdy nie miała zainteresowania z żadnej strony, kiedy jest chora, nagle zaczynają się nią interesować i nagle zaczynają o nią dbać. I co? I ona, chociaż deklaruje, że chce wyzdrowieć, to podświadomie ona wcale nie chce wyzdrowieć. To tak jak w przykładzie Też osoby chorej, e, która no mówi, że chce być zdrowa, ale kiedy była zdrowa, to mąż się nad nią znęcał i ją bił. A teraz, kiedy jest chora, e, to jej nie bije. I jak to właściwie jest? Czy to, co deklarujemy, co chcemy, rzeczywiście tkwi w nas i to jest spójne z nami? Czy my coś innego mówimy na zewnątrz, a tak właściwie w naszej podświadomości wcale nie chcemy nic zmienić? Myślę, że warto o tym dziś pomyśleć. Czy moje pragnienia to są naprawdę moje pragnienia? Czy pod moimi pragnieniami jednak jest lęk, obawa przed stratą, przed tym, co mogę stracić? I tak właściwie chcę, a jednak nie chcę? Miłego dnia. Zapraszam, Alina Kaźmierczak.